Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Adrian Węgierski, M M A kropka P L, a ze mną Michał Pasternak na...
Ra, nie, nie Rafał?
Nie Rafał, nie Rafał.
Nie Rafał.
Chyba że o czymś nie wiemy, ale na pewno Michał Pasternak na konferencji przed galą Fame siedemnaście. Michał, na początek chcę cię zapytać o pojednanie. Pojednanie, które zaobserwowałem, jeżeli chodzi o Piotra Szeligę.
To znaczy... Ale to pojednanie, nie rozumiem słowa pojednanie. To y, wcześniej, nie wiem co było, bo pojednanie. No jak gość do mnie doszedł, podał mi rękę, to co miałem? Wyjebać mu w pysk?
No właśnie, ale jak wyglądały te pierwsze słowa, jak się spotkaliście? Bo ja patrzyłem, widzę ciebie, widzę Piotrka, mówię, będzie sesja.
Pierwsze słowa, słuchaj, no, pierwsze, pie, pierwsze słowa nie pamiętam, w każdym bądź razie do mnie e, podbił, e, w normalny sposób zaczął ze mną rozmawiać. Ja nie jestem e, gościem, który, który będzie jakoś tam, wiesz, pluł na niego od razu, kopał i bił, nie?
Mhm, ale pamiętasz jeszcze, jak to się zaczęło, że, e, że była ta taka uszczypliwość w twoim kierun-, e, kierunku Piotra Szeligi?
No było, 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 jak nie przyszedł do pracy. Od tego się zaczęło.
Ale wyjaśnisz już tą kwestię? Będzie przychodził do Akademii Sportu Walki Wilanów?
Nie no, do, słuchaj, do pracy już nie wróci, to już mamy wyjaśnione. On jeszcze tutaj mówił, że nie dostał wynagrodzenia e, i tak dalej, także to wszystko jest kłamstwo. Pieniążki miał, e, jak również premię też dostał, ale może już utnijmy ten temat, bo ludziom się nudzi ten temat z jego pracą, może nie chcą już o nim słuchać, także dawaj coś konkretnego.
Mhm, dobra.
Co jeszcze chcesz zapytać?
Dobra, zanim przejdę do tego, e, sportowego aspektu, czyli do twojego pojedynku, który już dwunastego stycznia.
Mhm. Chcesz zapytać, dlaczego tu jestem? No.
Jak się odnajdujesz w tym świecie? Bo już od kilku, e, gal cię widuję, widuję cię oczywiście w materiałach E B E B.
No.
Jak odnajdujesz się w tej nowej roli?
Bardzo dobrze, bezproblemowo. Nie no, fajnie, wiesz, e, dobrze mi się nagrywa, mam dobrego e, kolegę, z którym damy radę coś tam nagrać i, i jest fajnie, nie?
Mhm.
Dzięki temu nawet widzę, że e, takie, no nie, no, no jakoś rozwijam się i idzie to w dobrym kierunku.
Mhm. A powiedz mi, czy już gdzieś zapatrujesz się na pojedynek, e, dla którejś z organizacji freak fightowych?
Kolega dzisiaj mi załatwił takich pojedynków. Trzy, cztery załatwiłeś? Pojedynki. Cztery pojedynki.
Dobra, i jak wyglą-, jak, jak, jak wyglądają te zestawienia, jeśli możesz powiedzieć?
Ja z Szeligą, ja z Don Diego, ja ze Szczeliną, ja z Don Die-, no, no, Diego, e, z e, Bombą, no nie, a i Tańcula.
A, z Don Diego, no.
<laughs> Jarek Tańcula.
A, no to jest, je, je, jest, jest blisko.
Jarek Tańcula. No, jest właśnie, jest właśnie blisko, nie?
Okej.
No.
Gdybyś spośród tych czterech kandydatów mógł wybrać jednego, bierzesz, bierzesz jak leci po prostu.
Nie wybieram, nie wybieram. Ja nie wybieram. Nie no, słuchaj, ja, ja nie jestem przyzwyczajony do tego, że daję komuś walkę i że wybieram, tylko po prostu walczę. Dostaję ofertę, wchodzę i walczę.
Na który pojedynek na tej gali czekasz najbardziej? I dlaczego?
Uuu, no to mnie zabiłeś. Yy, z pojedynków wiem, że walczy Paweł Jóźwiak z Boxdelem i chyba na ten najbardziej czekam.
Zaskoczony jesteś, że Paweł pojawił się dzisiaj na konferencji?
Nie. Nie. Dlaczego miałbym być zaskoczony?
Jak widzisz ten pojedynek?
Yy, myślę, że...
Bo, a, a, bo Paweł pojawiał się w Akademii Sportu Walki Wilanów?
No.
Trenował z wami?
Powiedz, żeby tak nie krzyczał do naszej kamery. Eee, kto to jest?
A to jest e, Wojtek, e, Wojtek Gola.
A i on tak zawsze krzyczy do kamery?
Właśnie nie wiem.
No bo ja też nie wiem. Ale najgorsze, że do naszej.
Jeden z właścicieli organizacji Fame.
A, to dlatego krzyczy do kamer.
Może.
Które? A, no to, to... Dobra, i lecąc dalej, bo już się rozkojarzyłem, jakie było pytanie. Eee, czy jestem zaskoczony, że Paweł jest na tym? Nie. Następne pytanie, jakie było?
Czy tre, jak trenowałeś, bo, czy miałeś okazję e, trenować z Pawłem w Akademii Sportu Walki Wilanów?
Nie, nigdy nie trenowałem z Pawłem.
Nie, nie, nie było tak.
Nie, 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 bo Paweł trenuje z Marcinem Naruszczką, a to jest jego trener, a trener Mirek jest naszym trenerem, więc, więc nigdy razem żeśmy jakoś się nie spotkali.
No to zapytam o innego zawodnika freak fightowego, który będzie walczył na tej gali, czyli Amadeusz Ferrari. No on jest e, u was na sali i będzie walczył z zawodowym pięściarzem. E...
Tak, on jest u nas na sali, tylko ja, że ja z Amadeuszem nigdy nie trenowałem i to nie jest tak, że, że ja z Amadeuszem gdzieś e, przecinam się na treningach, bardzo rzadko on tam trenuje. Z, e, ja trenuję na grupie zawodniczej i, i Amadeusz tam bardziej chyba trenuje, e, trenuje, ale tak jak mówię, ja to jestem w Warszawie tydzień, później jestem w domu i rzadko przecinam się z Amadeuszem, nie mogę nic powiedzieć na jego temat, jak mocno trenuję, z kim sparuję i tak dalej.
Ja zastanawiam się, jak ty reagujesz na to, że e, twój trener Mirosław Okniński często wystawia cię do pojedynków, jeżeli chodzi o jakieś konfrontacje. Mówi,
Fajnie, bo czym więcej będę walczył, tym więcej będę zarabiał. Jestem e, gotowy walczyć z każdym. Z kim trener Mirek mnie zestawia.
czyli w ciemno bierzesz, jak pan Mirek powie, jest walka, to ty idziesz w tym kierunku, no.
Tak, tre- słuchaj, ale nie, bo to nie, to poczekaj, bo to jest ważna kwestia.
No.
Ktoś jak do mnie dzwoni, to ja mówię, żeby dzwonić do Mirka, bo Mirek wy, y, do mnie odzwania i mówi, masz walkę i ja wtedy walczę. Ja nie, ja, ja nie jestem gościem, który y, mówi, a z tym nie zawalczę, z tamtym nie zawalczę. Jak wszystko y, trenerowi się zgadza, dzwoni i walczymy.
Mhm.
Także jestem chętny na wszystkie zestawienia, które Mirek y, daje i trener wystawia mnie.
A słyszałeś o wypowiedzi właśnie Mirosława Oknińskiego, jeśli chodzi o człowieka, który na Instagramie ma apteka, który wszedł na ten stream e, Amadeusza Ferrari.
No, no i
Czy ty w ogóle znasz tą sytuację?
nie, nie znam tej sytuacji, nie znam apteki, ale jak trener chce, żebym z nim walczył, mogę walczyć.
Dobrze, a za chwilkę pojedynek trochę już bardziej sportowo. Przejdźmy do tego sportowego pojedynku z Adamem Kowalskim. E, ciężki rywal. E, Jak, gdzie upatrujesz najtrudniejszych, e, najcięższych elementów swojego przeciwnika w pojedynku?
W jego rękach, ma bardzo ciężkie ręce, a jeśli chodzi, że ciężki rywal, uważam, że większość moich rywali było bardzo ciężkich, także jestem do tego przyzwyczajony i dobrze się w tym odnajduję. Ja e, nie jestem gościem, który walczy dla jednej organizacji. Walcząc dla jednej organizacji, to masz trochę lepiej, bo jeśli organizacja chce cię promować, to ci daje zawodników, których, e, z którymi, których możesz ograć, a ja zazwyczaj jak występuję dla jakiejś organizacji, to jestem ściągany jako, jako to takie przysłowiowe mięso armatnie.
Taki najemnikiem trochę można powiedzieć, że jesteś. No właśnie, bo chciałem...
Nie jestem najemnikiem, jestem zawodowym sportowcem, biorę za to pieniądze i po prostu tu, gdzie mam ofertę walki, to po prostu lecę i walczę.
Właśnie chciałem zapytać, czy y, zwiążesz się na dłużej z organizacją Cave, ale rozumiem, że tego nie planujesz.
Nie, znaczy to zależy od organizacji K W M M A. Jeśli zaproponują mi warunki, które będą na tyle korzystne, że nie będę chciał walczyć dla innej federacji, to tak, ale szczerze mówiąc to wątpię.
Mhm. A czy dalej, może inaczej, nie twoje, ale czy gdzieś tam, jeżeli padłaby propozycja z organizacji K S W, to czy y, wziąłbyś się?
Nie jesteśmy zainteresowani.
Już oficjalnie, tak?
Nie, nie jesteśmy zainteresowani.
A, okej, dobra, dobra.
Zrozumiałeś to?
Wiem, no ja, zroz-, ja zrozumiałem, myślę, że obserwatorzy, którzy...
No to także, także, także po, pozdrawiamy tego pana. Nie jesteśmy zainteresowani. Po co o tym mówić?
Dziękuję, Michał. <laughs>
Dzięki wielkie. Chciałbym podziękować sponsorom, firma Tom Trans, e, Stri-, e, Street Autonomii, e, Sirent i restauracja Antresola i wszystkim oczywiście sponsorom i ludziom, którzy mi pomagają. Tobie dziękuję bardzo za wywiad.
Dzięki, Michał, jeszcze raz.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Sejfy kropka P L. Jesteśmy bezpieczni.